Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. To już jest dzień jedenasty. Dzisiaj sobota, jutro niedziela, ostatni dzień wolnego i od poniedziałku do pracy. Ehm, dzisiaj dzień taki typowy w domu, znowu tak jak wczoraj. E, jak wiecie, dzisiaj jest w planach strojenie domu na święta. E, natomiast wcześniej muszę tutaj jeszcze ogarnąć do końca sypialnię. Dużo tego nie ma, więc myślę, że szybko mi pójdzie. E, I na początek chciałabym powiedzieć o komentarzach, e, bo chciałabym odpowiedzieć na jeden komentarz. E, mianowicie, e, jak wiecie, ja Wam już mówiłam, że ja widzę, że wy piszecie komentarze, każdy czytam, ale nie mam po prostu chwilowo czasu, żeby odpisywać na nie. E, mam nadzieję, że jutro już będzie taki dzień na odpoczynek i wtedy uda mi się odpisać na te komentarze wasze. E, natomiast chciałabym się zwrócić do jednego komentarza, bo jedna z Was mi napisała, że super, że tak opowiadam o tej przeprowadzce, o tym wszystkim całym, co się teraz dzieje, e, bo ją bardzo interesują takie tematy, ale fajnie by było też, gdybym to pokazywała, że na przykład jak wczoraj mówiłam o firanach, e, to bym te firany pokazała. Słuchajcie, ja mam taki plan, żeby wam wszystko pokazać, tylko chcę na razie tutaj ogarnąć, bo e, no tutaj teraz już jest w miarę w porządku, ale jeszcze do wczoraj było tak, że trzeba było dziwne figury geometryczne robić, żeby gdziekolwiek przechodzić, więc bo wiecie, jak to jest, wszystko wszędzie stoi. E, dlatego stwierdziłam, że jak już na spokojnie wszystko tutaj będzie, będzie przestrzeń, to będę Wam pokazywać. Poza tym y, też miałam taki plan, żeby od początku Wam wszystko pokazywać, tylko nie chciałam też, żeby wyszło, że się chwalę czy coś takiego, żeby były potem jakieś komentarze dziwne, e, bo różnie to bywa, wiadomo. E, ale skoro sami tego chcecie, to oczywiście będę Wam wszystko pokazywać. Czemu by nie? E, dla mnie to żaden problem. I w ogóle wczoraj montując Vlogmas przypomniałam sobie, że nie powiedziałam Wam, jaka sytuacja się nam wczoraj przydarzyła. Także mam nadzieję, że starczy mi baterii, żeby Wam to teraz powiedzieć, bo moja bateria już się kończy, ale naładowałam kolejną. Znalazłam ładowarki, tak jak wiecie, więc już jest naładowana jedna. Zaraz będę ładować drugą. Mianowicie wczoraj, e, tak jak nagrywałam Wam początek Vlogmas, mówiłam, że będę myła okna. Jarek pojechał na wysypisko śmieci. I jak skończyłam nagrywać, e, szłam na dół, żeby zabrać wszystkie, wiecie, środki i tak dalej, czystości. E, I moja mama mówi do mnie, że nie ma internetu i w ogóle router się nie świeci. No więc ja schodzę na dół, patrzę, rzeczywiście się nie świeci, a router jest podłączony do przedłużacza, który ma e, światełko. I patrzę, że światełko się też nie pali, czyli nie dochodzi tam prąd. Spojrzałam na dekoder, okazało się, że na dekoderze też się nic nie świeci, czyli mówię, nie ma prądu. I ogólnie my z mamą myśleliśmy, że, bo tutaj przyjechał taki pan, który widać było, że coś będzie naprawiać i myśleliśmy, że to on może na dworzu coś robi i straciliśmy prąd. E, ale jak wrócił Jarek i mu mówię, nie ma prądu, E, to się okazało, że jakiś tam taki główny bezpiecznik, to jest chyba, to się chyba nazywa różnicówka? Ja nie wiem, nie wiem, nie znam się na tym, ale jakiś taki główny bezpiecznik się co chwilę wyłącza. E, no i Jarek zaczął sprawdzać każdy obwód po kolei i okazało się, że chodzi o gniazdka na dole. No a wiecie, na dole są lodówki. E, no więc zaczął szukać. E, wszystko z gniazdek zostało wyłączone i sprawdzane, ale cały czas, pomimo tego, że wszystko było wyłączone, cały czas wybijało i wybijało. E, no więc lodówki podłączyliśmy z góry, podciągnęliśmy przedłużacz i lodówki były na przedłużaczu. I Jarek stwierdził, że już po chyba godzinie stwierdził, że dobra, on już nie szuka, bo już nie ma pomysłu. I ja mówiłam, że może chodzi o piekarnik. Dlaczego? Dlatego, że piekarnik, e, słuchajcie, był tak zasyfiony, że my go czyściłyśmy. Już czyściłyśmy, jak dostałyśmy klucze i już wyglądał ładnie, czysto, ale góra piekarnika jeszcze była taka aż spalona. Tam była po prostu warstwa takiej spalenizny. I na noc popsikaliśmy pianką. No i wiadomo, że to ściekało, ten brud cały, syf i tak dalej. I mówię, może to przez ten piekarnik. Ale okazało się, że piekarnik jest na zupełnie innym obwodzie, e, i to nie ma nic wspólnego z gniazdkami. No i zaczęłam kombinować, że gdzieś jest schowane jakieś gniazdko, o którym my nie wiemy i to na pewno jest ten problem. No ale Jarek stwierdził, że on już nie będzie szukać i żebym zgłosiła to po prostu do tego działu napraw. E, bo generalnie jeżeli chodzi o dom, to my mamy dom wynajęty prywatnie, ale właściciel tego domu mieszka gdzieś w okolicach Londynu. E, w związku z tym wynajął agencję, która zajęła się tym wynajmem, e, papierami i tak dalej. Em, natomiast jeżeli chodzi o dział napraw i tego wszystkiego, to z inną firmą jakby się kontaktujemy, która pracuje na zlecenie tej, tej agencji. E, I tam niestety nie ma żadnego numeru telefonu, ani nic takiego, tylko musiałam założyć profil na takiej ich stronie i wszystko zaznaczać online. No więc ja już zrobiłam to, zaznaczyłam, jaki jest problem i tak dalej. Oczywiście nikt się nie odezwał w ogóle, to jest w ogóle hit. No ale dobra. E, no i nie wiem, minęła jakaś kolejna godzina, my już zaczęliśmy tutaj ogarniać rzeczy, które mieliśmy ogarniać. E, I moja mama zaczęła czyścić piekarnik i zauważyła, że pod spodem e, tam była taka kratka, znaczy jest cały czas taka kratka z włącznikiem właśnie. I mama mówi, może to to. E, no i Jarek mówi, no ale piekarnik jest podłączony pod innym obwodem, no ale może ta kratka jest podłączona w innym obwodzie niż piekarnik. E, co by było dziwne, no bo powinno być na tym samym obwodzie. No ale okej. Zaczął to rozkręcać i doszedł do tego, że za taką szafeczką, e, taką półeczką, mi się wydaje, że ktoś to sobie to po prostu zrobił, ja tu wam na pewno pokażę, e, tam jest gniazdko schowane, o którym my nie wiedzieliśmy i to właśnie gniazdko było powodem wybijania, bo do tych po prostu przewodów dostała się ta woda, która ściekała Znaczy to nie była sama woda, tylko taka ta pianka mokra. E, i ten syf cały się tam dostał i dlatego zaczęło wybijać. E, Jarek odłączył kabel od tego gniazdka i wszystko działa normalnie, także ja anulowałam to zgłoszenie. Padła mi jednak bateria, wzięłam drugą. Ehm, tak więc tamto zgłoszenie anulowałam. E, natomiast zgłosiłam inną rzecz, a mianowicie u mamy zapowietrzył się kaloryfer. I ogólnie takimi rzeczami, no to zajmuje się Jarek, e, natomiast tutaj już było kilka kaloryferów zapowietrzonych, on to odpowietrzył, ale tutaj w tym domu są stare kaloryfery i mają takie stare te, te zawory. E, I niestety u mamy w pokoju już jest tak zjechany, że e, no nie dał rady tego zrobić. Kupił nawet specjalne klucze do tego, żeby to zrobić, ale no niestety nie da rady. E, dlatego zgłosiłam, żeby przyszli po prostu i odpowietrzyli ten kaloryfer. Nie wiem, czy będą go wymieniać. Powinni, bo no nie wiem, czy uda im się odkręcić ten zawór, no ale zobaczymy. E, wiadomo, jeżeli nawet oni coś źle zrobią i coś tam, wiecie, pójdzie nie tak, no to to już nie będzie nasza wina, że coś robiliśmy, więc mam nadzieję, że się odezwą, bo jeżeli chodzi o tamtą sprawę, co zgłosiłam, no to się nie odezwali. Ewentualnie po prostu, jeżeli się nie odezwą, to skontaktuję się z agencją, bo tam akurat nie ma problemu z kontaktem i powiem, jaka jest sytuacja, że ja próbuję się kontaktować z <clears throat> tym działem napraw, no ale tam się nikt nie odzywa, więc wiecie. E, tym bardziej, że ja próbowałam wczoraj, jak była mowa, wiecie, o tym prądzie, no to jednak to jest niebezpieczne, tak? Więc ja próbowałam znaleźć jakiś numer telefonu czy cokolwiek, ale nawet jak chcę nacisnąć, żeby się z nimi skontaktować, to to w ogóle się nie, nie, e, nic nie otwiera, ani nic nie można w ogóle znaleźć numeru telefonu, także no... E, nie fajnie. Poza tym, e, jak dostałam maila tam, wiecie, przywi- z przywitaniem i w ogóle, że mam założyć konto, <clears throat> no to tam było napisane, że e, do jakichkolwiek właśnie spraw odnośnie napraw i w ogóle, to mamy używać tej formy online, bo wtedy oni dzięki temu mogą szybciej zacząć działać. Jakoś nie widzę, żeby szybciej zaczęli działać. No ale dobra, to się też ogarnie. Coś czuję, że dzisiejszy vlogmas będzie długi, bo sprawdziłam, już mam sporo materiału, jak się rozgadałam na temat sytuacji wczorajszej, ale wczoraj to naprawdę była masakra i przez to właśnie nam czasu dużo zeszło. No i się nie wyrobiliśmy z tym, z czym mieliśmy, ale dzisiaj to nadrobimy. Ja się zabieram za tutaj ogarnięcie sypialni, żeby jak najszybciej to dokończyć. A jeżeli chodzi o okno w ogóle, to z tej strony je wymyłam i tak jak wam mówiłam, one były zasyfione totalnie. I w ogóle to wyglądało tak, jakby ktoś wziął brudną szmatę mokrą i tak tylko, wiecie, przejechał okno i to wszystko. To było tak wyglądało. Dalej mam wrażenie, że nie mam ostrości.
Nie wiem. E, więc wymyłam, no ale wiecie, co z tego, że ja z tej strony wymyłam i one są z tej strony czyste, jak z drugiej strony są zapaćkane farbą. I jak tutaj stoję w tej odległości od okien, to tego nie widać, ale jak się podejdzie bliżej, to widać pełno kropek od tej farby z zewnątrz. No ale co zrobić? Znowu się cały dzień nie odzywałam. E, dobrze, że rano nagrałam trochę materiału. E, rozpakowałam dzisiaj całą sypialnię, wszystko już jest ustawione e, i jest tak, jak być powinno. E, pewnie oczywiście jeszcze zdarzy się nieraz, że będę coś przestawiać, bo stwierdzę, że jednak nie tak. E, ale nie będę Wam już dzisiaj sypialni pokazywać, pokażę Wam już jutro na spokojnie, dlatego że jest już późno i jeszcze muszę zmontować ten vlogmas, a jestem już naprawdę zmęczona. E, a jutro ostatni dzień wolnego i w poniedziałek do pracy. A jeżeli chodzi o strojenie domu, to nie udało nam się skończyć, ale ustroiłyśmy choinki, więc to już jest dobrze. Jutro po śniadaniu po prostu ustroimy dom i będzie można odpoczywać. I może uda mi się rzeczywiście zrobić paznokcie. Powiedziałam choinki? Tak, bo będziemy mieć dwie choinki, a właściwie to trzy. Ale o tym dowiecie się już jutro. Przychodzę do Was z kalendarzami, a choinki znowu nie widać, tylko kawałek dzwoneczka widać, ale na razie nie mam jej gdzie postawić. E, zaczniemy od kalendarza Profusion standardowo i mam nadzieję, że mi się nie przewrócicie, bo stoicie na łóżku. E, jedenastka dzisiaj, tak? Gdzie jest jedenastka? Aha, jedenastka jest tutaj. O, o, o tutaj i w takim dziwnym kształcie, słuchajcie. Więc jestem ciekawa, co tam jest. Muszę uważać na łóżko, żebyście rzeczywiście nie polecieli. Co to jest? Jakiś mały produkt. Mały produkt. cztery mililitry. Aha, słuchajcie, już wiem. Jest to po prostu taki klej do brokatu. Malusi. Ja ogólnie brokatu nie używam. No ale może kiedyś się przyda. Ehm, Revolution. Jedenastka. O, jedenastka też taka mała jak ostatnio. Przez trzy dni była taka malutka. Zobaczymy, co tu jest. Ogólnie już, słuchajcie, mam e, koszyk specjalny na te wszystkie produkty z kalendarzy. E, ale szczerze mówiąc nie jest za duży, <laughs> już mi się nie mieści. Chyba jakaś pomadka znowu.
A nie, to jest, słuchajcie, róż w płynie. O. Taki róż w płynie. I on ma osiem i pół mililitra. Też wielka szczota. Ale jest to róż, nie, nie pomadka, tylko róż. Tak, róż. Brzoskwiniowy. Fajnie, nigdy takiego produktu e, nie używałam. A znaczy róż ogólnie używałam, nie? Ale nie taki w płynie. Następny kalendarz Nivea. I jedenaście będzie pewnie znowu z tej strony. jedenaście jest. Znalazłam. Nie jest okienko za duże. Także otwieram. O ile mi się uda i o ile nie spadniecie mi. Ciężko coś otworzyć dzisiaj. O, idzie, idzie. Dobra. U, jakiś okrągły produkt i jest to krem Nivea Soft. E, taka miniaturka dwadzieścia pięć mililitrów. A ten krem a propos to używa moja babcia już od lat. Także fajnie, ja lubię kremy z Nivea. E, no i przejdźmy do choinki. E, jedenastka. Kolejny rządek, trzeci od dołu już. O, dosyć ciężka. Co my tutaj mamy? Mamy jakieś kolczyki na pewno. O, jakie słodkie, zobaczcie, takie Mikołajki. Ale super. Bardzo fajnie. I jeszcze jeden jakiś produkt. Jest to peeling do ciała. E, lawendowy. Taki o. O, jest zaklejony. Chciałam zobaczyć, czy gruboziarnisty, <laughs> ale jest zaklejony. Bardzo fajny. Ile, jaką on ma pojemność? Um, to tu nie jest napisane, ile on ma pojemności? No nie jest napisane. To dziwne, albo ja nie widzę. Ale raczej nie ma. Nie, w środku pewnie jest, bo to jest naklejka. Ale bardzo fajnie, ja lubię peelingi do ciała, także super. Dzięki bardzo, że byliście. To by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Trzymajcie się ciepło i do jutra. Pa, pa!